Zepsuliśmy auto?
Mamy niebywałą przyjemność jako dealer Autocentrum Golemo być dealerem Alfy Romeo od początku tego roku.
Ja myślę, że to nie jest przyjemność, tylko to jest szczęście i dlatego przywieźliśmy tutaj Quadrifoglio Stelvio, żeby Wam go pokazać. Bo Quadrifoglio to czterolistna koniczyna, czyli właśnie symbol szczęścia. Zawieszenie jest usztywnione. Grzegorz mówił o przyjemności i rzeczywiście tu mamy przyjemność, ponieważ chcieliśmy strasznie przetestować Alfa Romeo Quadrifoglio. No i zapewne ją znacie, tą zieloną na numerach S B, każdy ją od Pertyna, przez Kornackiego, przez Autowizję i wszystkich innych youtuberów, przepraszam, dziennikarzy również oczywiście, motoryzacyjnych testowaliście, więc my stwierdziliśmy, szarpnijmy się, kupimy sobie swoją, wydaliśmy sześćset tysięcy złotych na ten samochód, no i możemy teraz go przetestować dla Was w jedynym jego, jakby to powiedzieć, środowisku naturalnym, czyli na torze wyścigowym w Krakowie, Motopark.
Motoryzacji. A teraz zobacz, co przyjechało z tyłu.
Przecież to są chłopaki.
Chłopaki. <laughs>
Ej, fajnie, byli ostatnio u nas.
Byli ostatnio u nas.
Z W W I ta chłopaki byli, a u nas Alfą sto pięćdziesiąt sześć. Fajnie to nie było ustawione, teraz nie wiem co powiedzieć, ale oglądajcie ich wideo i oglądajcie nasze, bo byli u nas w salonie.
To nie było. Tam pokazują, jak fajnie wygląda serwisowanie auta w A S O, nawet tak starego, i czym te auta tak naprawdę się różnią, co się dzieje.
<laughs>
Ale wracając do tego samochodu. Tutaj mamy do czynienia już nie z Montreal Green, tylko według mnie z jedynym prawidłowym lakierem dla Alfy Romeo. Jest to Etna Red Tricolori, więc właśnie to nie Tricolori, tylko to jest lakier trójwarstwowy.
Właściwym, to jest fajne słowo, właściwym kolorem, nie?
Posiada specjalnie, jak go się zamawia do produkcji, to trzeba kliknąć opcję zabezpieczenia w transporcie, dlatego że to auto przyjeżdża do Polski w specjalnych pokrowcach. Jest to jedyny lakier hmm. razem z Montreal Green, które mają to specjalne zabezpieczenie, dlatego że dopłata za ten lakier to nie jest pięć siedem tysięcy złotych, tylko mówimy tutaj już o pięciocyfrowej kwocie, więc można naprawdę dużo już za to kupić, a tutaj mamy tylko lakier, ale ten kolor się zmienia pod wpływem każdego promienia słońca, spojrzenia.
Tutaj serduszko bije zupełnie inaczej, jak patrzę na taką Alfę Romeo, na takie spojrzenie, bo tutaj już przypominam, to jest samochód poliftingowy, czyli mamy te trzy segmenty świetlne mm, zupełnie inaczej i to auto, jakby brzydko to powiem, sprawia wrażenie, bo nie chcę użyć słowa wygląda, ale to auto sprawia wrażenie zupełnie innego, zupełnie droższego.
Mm. Tak.
Grille, wszystko, przetłoczenia na masę, wszystko zostało dokładnie to samo, felgi dokładnie to samo, delikatne jeszcze zmiany w środku, ale o tym za chwilę. Więc w zasadzie testujemy dokładnie to samo auto, które wygląda tak samo, tylko ma inne spojrzenie.
Ale ma jeszcze dziesięć koni więcej, dlatego że już w tej modelu rocznym, czyli dwa tysiące dwudziestym piątym, mamy pięćset dwadzieścia koni, a nie pięćset dziesięć, więc jeszcze doszło nam dziesięć koni.
O!
Tak samo ten samochód, jeżeli już mówimy o zewnętrznych aspektach, posiada układ wydechowy Akrapowicz.
Czyli rzecz, którą też można dobrać, też ona mało nie kosztuje, ale mamy za dopłatą.
Ale oczywiście za dopłatą ponad dwadzieścia tysięcy złotych, dokładnie.
Tak, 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 tak.
Ale uważam, bo to jest też to, co chciałem wtrącić, e, za przeproszeniem w motocyklu trzeba wydać piętnaście tysięcy złotych za, za układ wydechowy, więc do V sześć z kątem rozwarcia dziewięćdziesiąt stopni myślę, że tym bardziej trzeba wydać jeszcze sygnowany marką Akrapovič.
Aktywny.
No to nie ma lepszego wyboru. A jak już i tak wydajecie sześćset tysięcy złotych na, na ten samochód, <clears throat> dwadzieścia tysięcy nie robi różnicy, a to auto zmienia po prostu swój charakter.
No wtedy byście nie przekroczyli sześciuset tysięcy za to auto w tej specyfikacji, ale no jak już się kupuje Quadrifoglio, to można kupić albo wersję podstawową, którą będziemy sobie modyfikowali, czyli bawili się właśnie w własny układ wydechowy, zmieniali sobie środki i tak dalej, albo kupujemy już po prostu seryjnie takie auto, które już stawiamy na tak zwanych kołkach do garażu, odkładamy, bo to, co jest warte podkreślenia w tym wideo, to jest ostatni rok zamawiania Quadrifoglio, a właściwie to już się skończyło zamawianie Quadrifoglio.
Dokładnie tak.
Do nas jako do dealera Autocentrum Golemo, z tego co wiem, jesteśmy dealerem, który zamówił tych aut najwięcej, dlatego że znowu podkreślajmy to, co dla nas jest ważne. My zawsze gramy grubo, jeżeli chodzi o zamówienia samochodów, które się kończą, bo wiemy, że już ich nie będzie, tym bardziej tak wyjątkowego samochodu, będąc też świeżym dealerem Alfa Romeo, wiemy, że każdy, kto kocha motoryzację, jeden, jak to mówił Jeremy Clarkson, powinien kiedyś posiadać Alfa Romeo. Dwa, wie, co tam bije, jeżeli chodzi o silnik i co tam dokładnie jest.
A przynajmniej o niej marzyć. <laughs> A jeżeli co tam bije, to zaraz Wam go pokażemy. Natomiast dla tych, którzy chcą już wyłączyć to wideo, tak, zaraz będziemy jeździć tym samochodem po torze, także poczekajcie, tylko go pierwsze pokażemy.
Słuchajcie, można kupić Cayenne, gdzie będziemy mieli też duży silnik, dużo mocy, ale każdy, kto posłucha V sześć, która jest wyciągnięta żywcem tak naprawdę z Ferrari, dlatego że Włosi, jeżeli chodzi o tą Alfa Romeo, Ferrari i Maserati, no to są bardzo hermetyczni. Oni wszystko działają w swoim gronie.
Tak.
Nawet jak zobaczycie
Jedyne, czego użyli niemieckiego tutaj, to skrzyni biegów, o której też Wam później powiemy, ale rzeczywiście to wszystko jest z Ferrari i nie tylko technikalium, ale właśnie cała historia.
auto, tak jak wiadomo, czerwone, dlatego że Włosi, jeżeli chodzi o wyścigi, korzystali, wtedy był era, kiedy auta musiały być w kolorze barw narodowych, z których pochodziła dana marka. Dlatego Alfa Romeo, Ferrari występowały w kolorach czerwonych. Natomiast jeżeli chodzi o serce silnika, no to właśnie ono jest wyciągnięte prosto z Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem, gdzie była V osiem, natomiast tutaj mamy V sześć, są odcięte te cylindry. Tą V sześć możemy potem widzieć, jak ona się rozwija na etapie innych następnych modeli, jeżeli chodzi o Ferrari czy Maserati. Wiadomo, tam podzespoły się zmieniały, ale tak jakby sam clue, jeżeli chodzi o silnik, został i dźwięk tego silnika też został zachowany, jeżeli chodzi o to, co jest najpiękniejsze, jeżeli chodzi o tą włoską motoryzację.
Sama informacja, że to jest V sześć, te dziewięćdziesiąt stopni, ona tutaj bije.
To jest takie piękne, tak.
Jedyna zmiana względem Ferrari to to, że nie mamy pokrytego bloku cylindrów i tak dalej w kolorze czerwonym, tylko jest tutaj zwykłe aluminium, no ale to musi być jakieś rozróżnienie. No i to, co podkreślamy w tym wideo, czyli ta czterolistna koniczyna, ona nie jest tylko na błotniku, ale również bije na sercu tego samochodu.
W serduszku. A z takich dodatkowych technikaliów to jest samochód podwójnie uturbiony, czyli mamy właśnie dwa turbo, dwa intercoolery, które mają przepiękne wloty. Tutaj jak zobaczyłem te świecące się intercoolery od, od, od słońca, to dokładnie tak wyglądają samochody, które są zmotane, zrobione, stuningowane. Tu macie serię, którą kupujecie. Jedyna taki, taka mała zmianka z, jakby z poprzednim samochodem to to, że tutaj mamy taką aluminiową rozpórkę, a tam była taka ładna lakierowana czarna. Trochę mniej się rzucała w oczy i wtedy bardziej widziałeś V sześć przez dziewięćdziesiąt stopni, ale myślę, że to jest mały problem. Wystarczy to przelakierować, choć aluminiowe zobaczymy. Największe wrażenie w tym samochodzie jednak robi to, że jak siedzisz w samochodzie obok na światłach, jesteś troszkę niżej, o, w ten sposób, patrzysz na niego w prawo, widzisz tą czterolistną koniczynę, widzisz tą ogromną felgę, a co jest najważniejsze, widzisz z tych wylotów powietrza dosłownie Fata Morgana, nie? Cały, <laughs> cały świat ci paruje, ponieważ z tych wylotów wylatuje całe gorące powietrze, przez nasze oczywiście ostre jazdy.
Trawa taka niewyjechana typowo.
O, jak to strzela, ja cię kręcę. Ale dzięki temu cyrkulacja powietrza w komorze silnika jest po prostu fantastyczna, jak w naprawdę wyścigowych samochodach, bo to jest właśnie nasz wyścigowy S U V.
No i wiesz, jak widzisz już te wyloty powietrza, to że nie masz po co podchodzić do tego samochodu, chyba że dysponujesz czymś naprawdę bardzo mocnym, bo masz pięćset dwadzieścia koni przeciwko sobie, które są jeszcze napędzane na cztery koła. Jeżeli chodzi o samą specyfikację auta, to ktoś powie, że sześćset tysięcy ponad za auto to jest dużo i że to jest pełna specyfikacja. Nie, proszę Państwa, to nie jest pełna specyfikacja tego samochodu, dlatego że do tego samochodu możemy jeszcze dołożyć tarcze ceramiczne. Tutaj mamy zwykłe aluminiowe, one są powiększone względem standardowej wersji Stelvio, natomiast możemy jeszcze założyć tutaj ceramikę. Ktoś powie, że ceramika droga i tak dalej, natomiast no jeżeli ktoś chce być w takim miejscu, jak teraz jesteśmy, to te hamulce będą się za chwilę męczyły.
Tak,
Natomiast jeżeli kupimy sobie ceramikę, to jeden, mamy dłuższy okres eksploatacji, dlatego że one się dłużej zużywają. Kolejna sprawa, jeżeli chcemy tym autem poszaleć i to nawet nie chodzi tylko na to, że tylko poprzyspieszaj na światłach od zera do pięćdziesięciu, <laughs> no to wtedy te hamulce będą się nam męczyły, więc warto się zastanowić, czy nie wybrać auta wyspecyfikowanego z ceramiką.
dokładnie.
Kolejna rzecz, no jak jesteśmy na torze i kupujemy Quadrifoglio, to ja sobie nie wyobrażam zamówić Quadrifoglio bez kubełkowych foteli, które są całe z tyłu przepiękne. Przyjadą na nas takie samochody, bo też takie auta wyspecyfikowaliśmy, bo tak jak wspominałem, nie można już zamawiać wersji Quadrifoglio ani Stelvio, ani Giulia, więc tak naprawdę to, co do nas przyjedzie, przyjedzie do nas dwanaście egzemplarzy tych samochodów. Ostatnich są różnie wyspecyfikowane, bo wiemy, że nie każdy tak jak ja by kupił czerwony w pełnej opcji. E, natomiast <laughs> będzie Montreal Green, więc może być też ten zielony, jeżeli ktoś A są głosy, że jednak w tym zielonym to auto wygląda nawet jeszcze lepiej.
Oczywiście też będzie Montreal Green, ten, który Wam się najbardziej podoba. Tak. Bo jest modne po prostu, ale to jest legenda, no po prostu.
Przepiękne, ale to jest legenda, to auto będzie zawsze wyglądało fantastycznie.
Tak.
No i kolejna sprawa, mamy tutaj dobrane opcjonalne dwudziestojednocalowe obręcze aluminiowe ze stopów lekkich, natomiast można wybrać auto w specyfikacji, gdzie będzie zwykła dwudziestka, jeżeli ktoś się boi o to, że będzie rysował ranty.
Ale tu już tu się nie godzę. Jak rozumiem na przykład zwykłe tarcze hamulcowe, no bo tak jak wspomnieliśmy, kupiliśmy sobie to auto, ono będzie zarejestrowane, będziemy nim jeździć, będzie to samochód na co dzień. Możecie w trybie normalnym odwozić dzieci do szkoły, za przeproszeniem, a na weekend przyjechać sobie na motopark i pojeździć, bo jak chcecie się tutaj dostać, to wystarczy, że do nas zadzwonicie i naprawdę Wam w tym pomożemy. Będzie to naprawdę łatwe do rozwiązania. Natomiast jeżeli e, chcecie mieć samochód tylko na tor, no to chyba już nie kupujecie Alfy Romeo Stelvio, tak mi się wydaje, nie?
Wybieracie Giulię.
Wybieracie Giulię, <laughs> dokładnie tak.
Ale jeżeli macie jedno miejsce garażowe w swoim apartamencie, no to wtedy wybieracie Stelvio, bo potrzebujecie auto i na wakacje, i na wyjazdy, i na weekendową zabawę.
Masz do wszystkiego.
I z drugiej strony, dlaczego przekreślamy suwy, jeżeli dzisiaj suwy potrafią kręcić takie wyniki na wszystkich torach wyścigowych, a zarazem macie bardzo uniwersalne auto, które jest po pierwsze wygodne, bo to auto wcale nie jest mega sztywne i wybija nam plomby i zęby i tak dalej, ale macie auto też uniwersalne, bo to auto, jak przełączymy go w tryb, no, aż strach to powiedzieć, oszczędny, <laughs> no to wtedy macie auto bardzo ciche, auto bardzo wygodne, bo zawieszenie jest tutaj aktywne.
Tak. Efficiency Drive, jak w B M W, w B M W.
Mamy tutaj to prawdziwe D N A Alfa Romeo, czyli które zmienia całkowicie cały obraz tego samochodu.
Ale o tym za chwilę z toru. Bo uważaj, masz tryb race. To ja chyba zginę. Coś, co ja najbardziej lubię w sportowych, usportowionych w zasadzie cywilnych samochodach, to poszerzony rozstaw kół. Tutaj mamy dodatkowo cztery centymetry, po dwa centymetry na każde z kół, a żeby to było legalne, musieli dodać taką dodatkową jakby poszerzenie nadkoli, żeby te opony po prostu nie wystawały poza obrys samochodu. I to jest tak przepiękny widok, że po prostu czy z przodu, czy z, Boże, czy z tyłu, czy z przodu widzicie całego, no powiem kolokwialnym językiem, kapcia. Widzicie ten, to koło odstające i dzięki temu możecie tym samochodem latać po torze, ale też sobie dobrze <laughs> wyglądać na światłach czy w garażu.
Tak jest. Jeszcze jeżeli chodzi o sam tył samochodu, to nie ma tutaj żadnych informacji, że to jest wersja Quadrifoglio. To jest taki fajny sleeper, dlatego że osoby, które znają się, jeżeli chodzi o Alfa Romeo, to wiedzą, że jak widzą cztery końcówki układu wydechowego z tyłu tego samochodu, to mają do czynienia z wersją Quadrifoglio. Jeżeli chodzi o tą wersję, to mamy właśnie tutaj ten układ Akrapowicz, więc mamy dołożone końcówki, które nas informują o tym, że jest tutaj Akrapowicz, czyli układ aktywny wydechowy. Natomiast jeżeli chodzi o sam tył auta, to jeszcze jeżeli ktoś się właśnie zna, no to widzi, że jest ta dokładka i jeżeli nawet nie widzi tych wydechów, bo na przykład podjechał pod to auto, to już po tym będzie mógł wiedzieć, że ma do czynienia z wersją Quadrifoglio. Auto naprawdę wyjątkowe i szczerze przyjemnie się nawet za nim jeździ z tyłu, dlatego że ten wydech brzmi przepięknie.
A w trybie Dynamic czy Race otwieracie klapki i brzmi jeszcze głośniej. No i to za chwilkę Wam pokażemy, ale jeszcze teraz zapraszamy Was do środka.
W nowej Alfie Romeo Stelvio Quadrifoglio, bo to jest właśnie nowa z dwudziestego piątego roku, e, mamy jedną małą zmianę, czyli cały karbon, który był w poprzednich przedliftingowych, wyglądał tak, czyli był pod lakierem. A tutaj jest taki surowy, fizyczny, możesz go dotknąć, widzisz te nie, nieprawdziwe, nie, boże, nie, nie, nieidealne sploty, wszędzie on tutaj jest, tutaj nie ma żadnych plasticzków, które imitują ten karbon, to wszędzie jak widzicie karbon, jest prawdziwym karbonem.
Sploty. I to jest wyjątkowe faktycznie, jeżeli chodzi o tą wersję rocznikową dwa tysiące dwudziestego piątego. To, co mnie zawsze urzekało, jeżeli chodzi o tę wersję Quadrifoglio, to to, że Alfa Romeo ma starter, jeżeli chodzi o te samochody jeszcze sprzed fuzji ze Stellantisem, na kolumnie kierownicy, właściwie na samej kierownicy.
Jeszcze czerwony.
Natomiast w wersji Quadrifoglio mamy ten kolor czerwony, czyli to jest stricte znowu nawiązanie do wersji w Ferrari, bo Ferrari też mamy ten przycisk właśnie czerwony, który nam uruchamia ten samochód. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o wersję Quadrifoglio, tutaj w standardzie mamy dobrany pakiet premium, czyli dobrane mamy lepsze nagłośnienie. Jeżeli jeździmy sobie w trybie oszczędnym, ja to będę dalej nazywał, wiem, że po Alfosiemu jest to D N A.
All weather.
Natomiast jeżeli chodzi o to wykończenie premium, to mamy wtedy pokrytą deskę rozdzielczą prawdziwą skórą, mamy to lepsze nagłośnienie. Mamy też do samochodu, jeżeli chodzi o tą specyfikację, możemy dobrać do rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego aktywny tempomat, utrzymywanie pasa ruchu. Uważam, że Czyli z jednej strony jest to nowoczesny samochód, tak.
Przepraszam, ze starego auta robimy po prostu nowoczesny, bardzo fajny samochód, dokładnie.
Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o zmianę samego wnętrza względem poprzedniej wersji przedliftingowej. Przypominam, że było kilka liftingów, więc mówimy o tej przed rocznikiem dwa tysiące dwudziestego czwartego, dlatego że to wtedy była ta zmiana. Jest wyświetlacz już za kolumną kierownicy. Niestety jest to chyba zmiana na gorsze, bo szczerze sam bym myślał, żeby były te obrotomierze prawdziwe, kiedy ta czterolistna koniczynka jest za kierownicą.
Nie, to nie jest na gorsze. Tak, i, i prawdziwe fizyczne strzałeczki, ja wiem, włączasz, on się robi.
Tak, tak.
A wiesz, co to auto ma, czego nie miały poprzednie? Spojrzenie. Właśnie to, co wam mówiłem, to auto nie wygląda, ono się na nas patrzy i właśnie dzięki temu wyświetlaczowi ono ci się patrzy i każe ci się go włączyć, po prostu włączyć, uruchomić i odjechać. I nie przedłużajmy dłużej po prostu. Rozgrzejmy trochę opony, zajmijmy idealną pozycję za kierownicą, czyli dziewięćdziesiąt stopni tutaj w ciele. Kierowni-, kierownica tak, żeby nam tutaj jak największy mieć zakres ruchu. Noga zaparta, oponki grzejemy. Pierwsze, co sprawia mi najfajniejszą wrażenie, najfajniejszą jakby przyjemność, to ta Alcantara idealnie pod ręką. Wiesz, jak ci się ręka spoci delikatnie, no to masz wrażenie, że...
Łatwiej umyć alkantarę niż potem polerować skórę.
Dokładnie tak. Dobra, mamy tryb Dynamic, nauczmy się troszkę tego samochodu. Tor już troszkę znamy, bo byliśmy tu na kilku eventach. Przypomnijmy, jest to Motopark w Krakowie. Dobra.
Trzymajcie się mocno, ale powiem Ci, żadnej podsterowności. Delikatnie rzuca bokiem na wyjściu z zakrętu, nawet w trybie tym Dynamic, czyli
Tak, bo przypomnijmy, że mimo, że to auto ma napęd na cztery koła, to ma tendencję jazdy z większą mocą na tylnej osi, więc mimo, że to jest...
no ty masz sto procent napędu na tył, a kiedy potrzebuje, to się przód dopiero na, na, nałącza.
To dołącza. I ważna informacja, Alfa Romeo Quadrifoglio w każdej wersji, jeżeli chodzi o Stelvio, czyli napęd na cztery koła, ma karbonowy wał. Więc tego karbonu w tym aucie jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Czyli można robić takie rzeczy. O, jak to klei, człowieku, to jest niewiarygodne, że możesz sobie <laughs> kupić takie auto, polatać na weekend po torze, później włączyć all weather i pojechać z dziećmi do przedszkola, nie? Opony piszą, to już, to już niedobrze, to już niedobrze.
Będzie słabe okrążanie. <laughs>
<laughs> Jejku, ta skrzynia Z F, ona tak pięknie zmienia biegi. Czujesz każdy bieg, ale w taki sposób, że chcesz go w ten sposób czuć. Dobra. Zaraz ci je dam przejechać. Jest jeszcze tryb race. Pyk.
Przypomnijmy, w trybie race są wyłączone wszystkie wspomagacze, więc auto jest teraz mega niebezpieczne. Te pięćset dwadzieścia koni nie ma żadnej smyczy na sobie.
Ja się trochę boję, ale zobaczmy, co się stanie. Start jest podobny, no bo wiadomo, <laughs> byłem bardzo delikatny. U! No, jest, jest inny, jest inny. Już jest be-, nie jest bez mózgi. Ale powiem ci... Wow, jak to leci bokiem, człowieku.
No, ty, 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 ty już ucieka, no nie? <laughs>
Jedno okrążenie i się, Grzegorz, wymieniamy, żebyś też poczuł tą wspaniałość. Ale powiem Ci, gaz do dechy teraz na wyjściu zrobiłem. Poszedł bokiem, trzeba było skontrować, ale mimo wszystko daje Ci taką lekkość. Przypomnijmy, to auto waży tysiąc osiemset kilo. Jak na dzisiejsze standardy to jest bardzo lekkim samochodem. To jest...
Lekkie auto.
Dobra, ostatnie zakręty. Wow! Czułeś to?
No, <laughs> teraz było fajnie.
Czułeś to? <laughs> Czyli trzeba się jeszcze nauczyć, tak on Ci daje możliwość każdą. Możesz zrobić z tym autem co chcesz, co chcesz. Mhm.
Można lecieć tył bok, tyłem tym autem.
Mhm. Można lecieć bokiem tym samochodem. Jak nie chcesz lecieć bokiem, odpuszczasz delikatnie gaz, przód cię wyciąga.
On się od razu wy-, wyrównuje.
Dobra, mi się już troszkę rączki, rączki trzęsą.
To, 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 to nie jest y, M K, żeby szaleć bokami, ale jeżeli chcecie, to, to można to bez problemu zrobić.
Teraz Grzegorz. Bo uważaj, masz tryb race. To ja chyba zginę. Uważaj, żeby nie obrysować felgi. <laughs> Piękne, to jest coś cudownego.
No to...
Coś niewiarygodnego. Jako pasażer to w sumie, dokładnie.
I to macie w sumie.
Zawieszenie jest usztywnione. Coś tutaj. Chyba trzeba będzie podłokietnik kupić.
Źle, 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 źle.
<laughs>
No, o, to słabe okrążenie.
To już było słabe. Typowo.
O, jak to strzela, ja cię kręcę. Więc jeżeli chcecie sami taki samochód kupić, zapraszamy do Autocentrum Golemo, bo mamy ich dwanaście sztuk.
Nie, to, to jest.
Kupcie go, bo my go nie oddamy. To jest nasza sztuka i my tego samochodu po prostu wam nie oddamy. Ale jeżeli chcecie swoją w innym kolorze, odwiedźcie nas na Opolskiej dziewięć w Krakowie, a ja się modlę o życie. Na razie.